Cześć, jesteście na kanale Na Prawko B. Dzisiaj chciałbym się zastanowić z Wami, co kupić, skuter czy motocykl. Ja swego czasu też stałem przed tym wyborem. Zastanawiałem się poważnie nad jakimś motocyklem. Zaczynałem od chińskiego oczywiście, ale bardziej od razu jakoś tak byłem przywiązany bardziej do skutera. Dlaczego? Skuter ma owiewki tutaj z przodu na nogi. Tego nie ma motocykl. To jest mimo wszystko dość istotne przy takich temperaturach, jak mamy teraz, czyli dość niskich. Skutery japońskie i część chińskich już teraz ma na środku bak. Włoskie Vespy i tak dalej tego nie mają, także można nogi sobie jeszcze bardziej przytulić i wtedy jest naprawdę fajnie. Tutaj czasami jednak ten chłód troszeczkę czuć. Drugim powodem, przede wszystkim chyba głównym powodem jest to, że tutaj jest skrzynia automatyczna, bezstopniowa. Nic nie trzeba po prostu robić, po prostu się odkręca manetkę i się jedzie. I tyle. I ja się bałem trochę tego ogarniania tych biegów, biegi tutaj sprzęgło i tak dalej. No wiadomo, że w samochodzie się to jakoś robi, ale tutaj wydawało mi się trochę bardziej skomplikowane. Dzisiaj mi się to już tak nie mam takich refleksji, ale na początku się rzeczywiście tego bałem i to było jednym z takich poważniejszych powodów, dla którego wybrałem skuter. Skuter też z tą bezstopniową skrzynią biegów jest o tyle fajny, że w mieście, jak są korki, no nie trzeba tym machać. Po prostu odkręcam, jadę i no nie przejmuję się tym, że muszę się zatrzymać, wrzucać bieg na luz czy nie na luz. Tutaj tego problemu po prostu nie ma. Problem jest inny, związany z tą skrzynią. Być może jest ich więcej, ale który troszeczkę można zauważyć. To jest wjazda pod górę. No nie da się po prostu podciągnąć go na wysokich obrotach. Tego się zrobić tutaj nie da. On ma jakieś swoje obroty związane tutaj z geometrią wariatora, z masą rolek, może jakimś układem sprzęgła jeszcze. I no tego po prostu nie przeskoczymy. Natomiast nie uważam, żeby przy mocniejszych skuterach, ten ma akurat prawie 15 koni, żeby to był jakiś taki znaczący problem, ale jak się jedzie z kimś, rzeczywiście czuć ten spadek mocy, <laughs> może przez to, że to jest tylko 125, ale jednak wydaje mi się, że na manualnej skrzyni biegów coś tam więcej bym wycisnął z tego skutera. Mówiłem już o tych owiewkach. Z czym się wiąże jeszcze konstrukcja skutera? Z tym, że jest po prostu schowek. Schowek jest bardzo duży. To już pokazywałem W odcinku, czym się różni skuter chiński od japońskiego. Otworzymy jeszcze raz. Tu się bez problemu mieszczą dwa kaski. No u mnie <laughs> jeden, bo tam mam swoje jakieś gadżety. Jeden kask bez problemu wejdzie. Jest to naprawdę, naprawdę duże. Kask oczywiście integralny. Szukałem takiego, żeby miał stelaż pod boksa. To nie jest trudne przy skuterach znaleźć właśnie coś takiego. To jest trudniejsze znaleźć to przy motocyklu. Dla mnie to jest dość ważne, bo jadę gdzieś na zakupy po drodze z pracy, jadę gdzieś na wycieczkę, no chcę sobie też coś więcej zapakować. To jest istotne dla mnie osobiście. Dlaczego jeszcze skuter? Skuter ma... Zatrzymam chwilkę, bo jedzie pociąg. Skuterem jeździ się troszeczkę innym stylem, w innym stylu. <laughs> Nie wiem, jak to do końca ubrać w słowa. Chodzi o to, że we Włoszech, we Francji, no, na skuterkach wszyscy jeżdżą w normalnych ubraniach, w dżinsach, w spodniach, w sukienkach, w koszulkach. Ja też tak chciałem jeździć na spokojnie, na swobodnie. Na motocyklu, no to tak dziwnie to <laughs> trochę wygląda, trzeba ubrać strój. No summa summarum skończyło się tym, że ten strój i tak kupiłem ze względów bezpieczeństwa. Jednak nic nie miałem na szczęście jakichś przygód do tej pory, natomiast zawsze się może coś zdarzyć. Wolałem uprzedzić fakty, które mam nadzieję nigdy nie nastąpią. Natomiast jest to troszeczkę inny styl jazdy, który mi po prostu bardziej odpowiada. Także ja go chciałem przede wszystkim wykorzystywać w mieście. No, bezstopniowa skrzynia biegów to jest super rzecz. Schowki, super rzecz. Co jest dużym minusem natomiast, już mówiłem o tej skrzyni biegów, kierownica jest taka, jakby to nazwać, zapełniona plastikiem. No, ciężko zamontować tutaj jakąś nawigację, jakieś dodatkowe gniazdo USB, cokolwiek. Kombinuję coś, żeby tutaj zamontować sobie taką opaskę. Już widziałem to zresztą też na jakimś filmiku. Natomiast ciężko to tak naprawdę dopasować. Można to przymocować tutaj do tego lusterka, czy tego lusterka, ale no jest to kombinowanie troszeczkę. Tutaj trzeba by akurat tą gumę wycinać i tak dalej. Także jest to minus. Gniazdo USB sobie zrobiłem sam. To jest dość proste, bo to było przygotowane. W tym skuterze ja już to kiedyś pokazywałem, ale jeszcze raz tam zerknijmy. Dawno tam nie byłem. <laughs> O, ja mam zawalone całe. Tutaj mamy gniazdo USB.
O, tam schowane. To jest oczywiście cały system dezynfekcji i latareczki. Wszystkie podręczne rzeczy muszą być. Spróbuję to wcisnąć jeszcze na szybko. Nawet się jakoś to udało. I zamontowanie tego jest naprawdę proste. Wystarczy podpiąć kilka rzeczy, które są już przygotowane. Przygotowane gniazdo akurat w tym skuterze. Także to jest stosunkowo łatwe. Stosunkowo łatwo też zamontować było gniazdo w środku tutaj. Też pokazywałem na filmiku, czym się różni motocykl chiński od japońskiego. Poprowadziłem sobie po prostu przewody. Myślę, że to samo można zrobić w motocyklu. Jaki jest problem w skuterach? W skuterach jest problem taki, że wszystko jest obudowane. Silnik jest gdzieś tam. Gdzieś tam. Do regulacji gniazd zaworowych mamy specjalny dekiel, który jest pod kanapą. No, ale musimy się tam jakoś kombinować, dostawać. Tutaj w motocyklach wydaje mi się, że to jest łatwiejsze. Dostęp do łańcucha jest. Tutaj trzeba wszystko odkręcać. Oczywiście jest łańcuch rozrządu, ale łańcucha napędowego nie ma. Jest pasek, do którego dostęp też nie jest jakoś specjalnie trudny. Myślę, że to jest całkowicie do ogarnięcia sprawa. Natomiast on gdzieś tam jest. Wymiana wariatora to nie jest jakiś szczególny tutaj problem. Nie jest to skomplikowane, także tego bym się nie bał. Natomiast czy dzisiaj bym wybrał skuter czy motocykl? Nie wiem. Dzisiaj nie wiem. Motocykl ma coś w sobie, czego nie ma skuter. Ma pewną taką duszę, nie wiem jak to nazwać. Pewien styl jazdy taki specyficzny. Nie chodzi tutaj mi o to nawet, żeby wyglądać jak motocyklista prawdziwy, taki wiecie, w ubraniu i tak dalej. Ale jest to takie poczucie pewnej wolności, jak się jedzie takim specyficznym samochodem, takim trochę bardziej klasykiem, nie wiem, mi się zawsze bardziej cruisery podobały, albo turystyki, na pewno nie ścigacze. Natomiast przy skuterze tego poczucia, takiego poczucia bardzo subiektywnego, no tak bardzo nie ma. To jest taki środek transportu bardzo przyjazny. Automatyczna skrzynia biegów działa świetnie. Natomiast to też mu odbiera pewien taki feeling z jazdy, który wyobrażam sobie, że w motocyklu by był. Pewna taką przyjemność zmieniania biegów, panowania w pełni nad tym, co się dzieje.
Tutaj to się dzieje wszystko samo. Mi to zaczyna trochę nie odpowiadać, aczkolwiek zalety skutera w mieście są niepodważalne. Jego wyższość mimo wszystko nad motocyklem, moim zdaniem, no jest zauważalna na każdym kroku. Szczególnie ten chiński, który ma mały, generalnie po prostu mały motocykl. To jest coś, co się bardzo sprawdza w mieście. Tu jest gorzej, to jest duży motocykl, to jest duży skuter. Także jeśli chodzi o zalety skutera, jest ich bardzo dużo. Bardzo dużo. No jest ich trochę, one są dość ważne, natomiast jeśli chcecie się czuć na motocyklu, no tak, wiecie, klasycznie bardzo, no to w skuterze tego poczucia nie ma. To jest środek transportu, to jest bardzo fajny środek transportu, ale pozbawiony w moim przekonaniu pewnej duszy, którą być może ma Vespa, nie wiem, ale nie mówię, że tutaj to nie jest przyjemność z jazdy, bo jest bardzo duża. Ale sobie wyobrażam na wycieczkach, szczególnie na wycieczkach, bo w mieście, tak jak mówiłem, może mniej, że na wycieczkach przyjemniej jest się tak pobujać troszeczkę jakieś motocykle. Myślałem kiedyś o takim Jonaczku, jakimś Romecie. K125 jest taki bardzo polecany, nie wiem, czy to jeszcze produkują, chyba nie. No i to są tanie rzeczy też, te chińskie, łatwe w naprawie. Japońskie są dużo lepszej <laughs> jakościowo, nie ma co ukrywać. Natomiast no nie wiem, nie miałem nigdy motocykla, dlatego japońskiego troszeczkę bym się bał, że one będą zajechane. Skuterów może tak się nie boję, może niesłusznie. Może dlatego, że już miałem chiński, wiem, czym to się je. Także zalet i wad skuterów to by było chyba tyle, co mi przychodzi do głowy. Jeśli możecie coś dodać od siebie, co jest lepsze, co polecacie, w jakich sytuacjach, napiszcie proszę w komentarzu. Może gdzieś ja się mylę, napiszcie mi też, że się mylę, żebym głupot nie mówił. I zostawcie proszę łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzięki, to do następnego spotkania. Cześć!